W mojej szafie jest dość miejsca. Mhm, powiedział nikt nigdy. Ile byśmy tego miejsca nie mieli. Tak, zaczniemy pozbywać się promes, bo te Pokemony są i trzeba mieć je wszystkie. Się nagle okazuje, że nam się wysypuje. Eee, co ja sobie zastosowałem? To są takie cudeńka od firmy Bullet Mag. Link będzie w opisie, która produkuje na wymiar uchwyty na broń, na magazynki różnego rodzaju, podwieszane, wkładane. Asortyment jest naprawdę szeroki. To, co jest najfajniejszym pomysłem, jaki oferują moim zdaniem, to są uchwyty różnej długości. Masz optykę? Daleko od ściany. Nie masz optyki? Napchasz w ruch. Jak widzicie, kształt są też tak zrobione, że można sobie wymieszać optyka bez optyki. Co komu pasuje. A jak sobie weźmiecie taki, co ma średnicę lufy tak zwaną dużą w zestawie, to jeszcze półeczka na amunicję. No w sumie ta amunicja to jest problem do rozwiązania jeszcze. Bo żeby nie amunicja, ile tu jeszcze Pokemonów by wlazło?